Za mało minerałów. Za mało minerałów. Teraz Za mało minerałów. Czemu ja? Jak Dowódcy, się nie ma. Się dobrze, dobrze, że tutaj to jesteście. Luki, Na planecie roi się od zainfekowanych. Muszę zabrać stąd moich ludzi. Te istoty atakują nas, gdy tylko włączamy silniki. Jeśli nie będziecie nas chronić Teraz podczas startu. Nigdy stąd nie uciekniemy. Czy potrzebujemy więcej zaopatrzenia. Wyślę Wam współrzędne naszych statków. Kiedy już zabezpieczycie obwód, wokół któregoś z nich, jego pilot rozpocznie sekwencję startową. Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych władze. budowli. Mogłbym dużo dostać za te broń. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Chyba na czymś ci się naraziłem na, i na złe. Reprezentujemy wyższą władzę. Stoi za mną całe imperium. Chyba czymś za dominium. Na dobre i na złe. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Za mało minerałów. Teraz tu jest. Za mało minerałów. Stoi za mną całe imperium. Za mało minerałów. Za dominium. Na dobre i na złe. Powiedz Jaki szefowi. Nie ma lubi, że więcej do Mam teraz złe przesłania. Tam jest zakaz budowy. Za mało minerałów. Za mało minerałów. Teraz tu jest nasz front. Chyba czymś ci się naraziłem. Chyba mówiłem wyraźnie. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Czemu ja wyznacz mi cel. Moi ludzie mają niewiele czasu. Muszą szybko wystartować z wami lub bez was. To ty, imperatorze? Tak. Reprezentujemy wyższą władzę. Jakiś dodatko... Wyśnacz, Jak się nie ma sir. co się lubi, to się lubi co się ma. Ser. Stoi za mną całe imperium. Teraz tu jest nasz front. Za dominium. Na dobre i na złe. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Statek próbuje wystartować bez waszej pomocy. Nie zdążą odlecieć przed dotarciem zainfekowanych. Wyznacz mi za dominium. Na dobre i na złe. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Dział. Stoi za mną białe. całe imperium. Jest. Reprezentujemy wyższą władzę. Ruszam! Jak się nie ma co się lubi, to się lubi to się ma. Tak za dominium. Na dobre światła. To, to wszystko, co zostało władze. z naszych statków. Jeśli stracimy kolejne, będzie ponad. Jak nas. się nie ma co się lubi, to się lubi to się ma. Twoje na jednostki są atakowane. Na na złe. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Stoi za mną całe imperium. Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych budowli. Nasz wróg ruszył do natarcia. Musimy być gotowi. Czuję! Reprezentujemy wyższą władzę. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Za dominium. Na dobre i na dobre. Reprezentujemy wyższą władzę. Teraz tu jest nasz front. Masz coś do mnie? Stoi za mną całej serii! Zaatakujcie, perii. zanim proponuj mi zajrzą, w naszych... Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Teraz, teraz! Teraz tu jest! To nieludzkie! Żaden problem! Za dominią. Na dobre i na złe. są. Są wszędzie! Jak się nie ma, co się lubi, to się, się lubi, co się ma. Stoi za mną całe Imperium. Atak wroga jest w drodze. Przechwyćcie ich, zanim dotrą do statku. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Stoi za mną całe Imperium. Zgodnie z... Reprezentujemy wyższą władzę. Tak jest. Sprowadź mnie za Dominium. Do do na dobre i na złe. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Wy teraz tu jest nasz front. Słyszę! Masz to do Stoi za mną całe Imperium. Są Reprezentujemy wyższą władzę. Uderz mnie! Za dominium. Na dobre światło. Zabił wielu z nas, Jak kiedy zaczęła się infekcja. Odwdzięczcie mu się tym samym, jeśli będziecie mieli okazję. Nie wiem, czemu chcą nas zabić, ale cieszę się, że jesteście tutaj, żeby nas bronić. jest zagrożenia! Nie ma czasu zaćenować. Muszę zabrać moich ludzi z tej planety i potrzebuję do tego waszej pomocy. Stoi za mną całe imperium. Za dominium. Na dobre i na złe. Teraz tu jest nasz... Zbuduj ziemię łamacza, aby przeprowadzić władzę. uderzenie kontaminacyjne. Się. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Robimy to, co konieczne. Uderz, wróg wkrótce tu będzie. Chętnie poznam. Między nami kryje się element wywrotowy, ukryty i zamaskowany. Twoje jednostki są atakowane. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma. Robi się. Za dominio. Aktywuje zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych budowli. Za dominią, Na dobre i na złe. Jak się nie ma co się lubi, reprezentujemy wyższą władzę. Za dominium. Na dobre i na złe. Jak się nie ma, się Za mało. Są wszędzie. Teraz tu jest nasz front. Stoisz za mną, całe imperium. Gotowa do startu. Żaden problem. O tak. Masz coś do mnie? Kolejnemu statkowi skończył się czas. Pilot nie ma wyjścia, musi niedługo wystartować. Nie wiem, czy chcecie walczyć z nosicielem plagi, ale wygląda na to, że zaraz się schowa. Za mało minerałów, za mało minerałów. Jak się nie ma, co się rób, opracowany. Sprowadź mnie! Reprezentujemy A, wyższą władzę. A! Teraz tu jest nasz front. Za dominium. Na dobre i na złe. Teraz tu jest nasz front. Wyznacz mi, kto się nam sprzeciwia. Za dominium. Na dobre i na złe. Wyjdź wrogom naprzeciw, inaczej będziemy walczyć z nimi u bram. Zainfekowani ruszyli na ten statek. Musicie ich zatrzymać. Stoi za mną całe imperium. Teraz tu jest nasz front. Gotowa do startu! się w Nasz wód nie zasługuje na litość. ...są atakowane. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Za dominio. Są wszędzie! Masz coś do mnie? Teraz Nasze sojusznicy są atakowane. Sprowadź mnie z powrotem do walki! Baza naszych sojuszników... To nie ludzkie! Twoje jednostki są atakowane. Nasi sojusznicy są atakowani. Za dominium, na dobre i na złe. Baza naszych sojuszników jest. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. nasi sojusznicy są atakowani. Dobra. Dobra! Teraz tu jest nasz front. Popatrz. Kombinat kelmoriański dostarczył nam eksterminatory, ale one oszalały. Jeśli moglibyście się nimi zająć, by... byłaby to duża. Nie udało wam się zabić nosiciela plagi? Nie przejmujcie się. Lepiej, żeby przetrwał i on, i my, niż gdybyśmy mieli wszyscy zginąć. Na dobre i na złe. Ten statek odlatuje. Nie potrzebuję już wsparcia waszych oddziałów. Wyższą Siły Amona są w drodze, a statek jest bez obrony. Jestem Twoim Stoi duchem. za mną całe imperium. Tam jest zakaz. Budowania. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Chyba mówiłem wyraźnie, gdzie nie możesz budować. Chcesz tam budować. Dzięki pełnemu poparciu społeczeństwa możemy zastosować wszelkie konieczne środki. Za mało wysp. Zeprzeć ich na Ruch niedługo zaatakuje statek. I zginą ludzie. Chyba jednak wyjdziemy z tego żywi. Wykrywam chmarę zainfekowanych idących na ten statek. Musi natychmiast wystartować. U? To przybył! Masz coś do mnie? Słyszę! Uderz w Siły wroga zmierzają do naszych pozycji. Dowódcy, ten statek potrzebuje waszej pomocy. Inaczej nie przetrwa ataku zainfekowanych. Teraz, teraz, teraz!

Eksterminatory niedługo wrócą do placówki. Jeśli chcecie się nimi zająć, to musicie się śpieszyć. Eksterminatory zniszczone. Dziękuję wam, dowódcy. Nie wiadomo, co mogą zrobić. Nasi są. Dowódcy, uwaga. Będziemy mieli towarzystwo. Znowu kierują się na statek. Wiecie, co macie robić. Po Tu Ten statek jest bezpieczny, Ale inne ciągle potrzebują waszej pomocy. To nieludzkie! Chcesz tam budować. Szkoda czasu. Zostań jeszcze raz tu jest nasz front. Stop. Reprezentujemy wyższą... Gładę. Dobra robota. Teraz możemy znowu skupić się na zainfekowanym. Dzięki temu statek zyska trochę więcej czasu, a to może oznaczać różnicę między przetrwaniem a śmiercią. Teraz, teraz, teraz! Teraz tu jest nasz front. Wprowadzono stan nadzwyczajny. Lud reprezentujemy wyższą władzę. Jak się nie ma, to się Reprezentujemy wyższą władzę. Teraz. są Stoi! Miejcie się na baczności. Musicie powstrzymać zainfekowanych. nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Reprezentujemy wyższą władzę. To dzieła! Teraz tu jest nasz front. To przybył! Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi. Nasi są atakowane. Teraz tu jest nasz front. Ulepszenie! Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Teraz tu jest nasz front. Nasi sojusznicy są atakowani. Jak się nie ma co się lubi, się Teraz tu jest nasz front. Jak się nie ma co się lubi. Razem jest atakowana. Nasi sojusznicy są... Reprezentujemy wyższą władzę. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Wykrywa mnie uchronny atak. Nastąpi lada moment. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi. To nie ludzkie. Reprezentujemy wyższą władzę. Jeszcze mniej więcej połowa mojej załogi na potrzebuje ewakuacji. Liczymy na was. Stoi za mną całe imperium. Jak się nie ma, co się lubi. zbieramy wyższą władzę. Popatrz na to! Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych budowli. Hej! Ja nie jestem... Stoi pewnie. za mną potęga całego dominu. To stan nadzwyczajny. Dobra! Nasi sojusznicy są atakowani. Połataj mnie, dobra? Idziemy! Jestem twój. Do dzieła! Stoi za mną całe imperium. Reprezentujemy wyższą władzę. Popatrz na to! Teraz tu jest nasz front. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi co się. Za ma. małą wyspanu. Za dominium. Na dobre i na złe. Stoi za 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 mało, bez mało. Za Dominium. Na dobre i na dobry. Jak się nie ma, co się lubi. Co się lubi. Rozkaz przyjęć Za mało minerałów. Teraz tu jest nasz front. Wróg jest w drodze. Musicie ich zatrzymać, dowódcy. SŁYSZĘ! Zaczyna się. Chroncie statek. Nasi sojusznicy są... To przybył! Zdaje się, że wróg rozpoczął atak. Przygotuj się, by stawić mu czoła. Niech ktoś znaczy. mnie wyciągnie z tej jatki. Broń bardziej w niż jakakolwiek armia. Nie do przyjęcia. Osiągnęliśmy Twoje jednostki są atakowane. Twoje jednostki są atakowane. No to jedna katastrofa na głowie mniej. Dziękuję dobra. Wrogowie się gromadzą. Szykować się! Stoi za mną całe imperium. Popatrz! Ewakuacja jest w toku. Wiele wam zawdzięczamy, dowódcy. Szybu! Dobra! Nikt nie kwestionuje mojej władzy. Jest o, absolutna. Tak. Ten ze statków zamierza odlecieć. Bez was nie dadzą rady. No problem. Nie jestem zdrajcą. Znowu to samo. Spokojnie, chyba czymś ci się naraziłem. Chyba mówiłem wyraźnie, gdzie nie możesz udołać. Tak. Zgodnie z dobriem. Tam jest! Uderz mnie! Wyznacz mi cel. Tu jestem. Za mało wyspami. Silniki są uruchomione. Niedługo powinni pojawić się zainfekowani. Budowa ziemiołomacza skończona. Możemy przeprowadzić uderzenie kontaminacyjne. Oh, Przybył. O tak! Reprezentujemy Wróg zmobilizował oddziały. Powinniśmy je przechwycić. Do... Na dobre, Kaczmarek. Reprezentujemy Wróch! Nie wiem, jak wam dziękować, dowódcy. Uratowaliście nas wszystkich.